Wójt gminy Nowa Ruda Adrianna Mierzejewska przekazała dotacje dla stowarzyszeń i klubów na łączną kwotę niemal 200 tysięcy złotych. Dotacje te zostaną wykorzystane na bieżące potrzeby, takie jak transport, który jest szczególnie kosztowny, a także na inne cele zgodne z celami stowarzyszeń i klubów. Wójt podkreśliła, jak ważna jest praca osób, które tworzą stowarzyszenia i kluby, tak w sporcie, jak i w innych dziedzinach. Praca ta jest wykonywana społecznie, a dofinansowanie jest niezwykle ważne dla ich funkcjonowania.
Jak na gminę wiejską Nowa Ruda 192 tysiące dla organizacji pozarządowych oraz klubów sportowych działających na terenie naszej gminy Nowa Ruda jest na pewno jakimś zastrzykiem, który pomoże im funkcjonować, działać na terenie gminy, sfinansować część swoich działań. No, na tyle sobie możemy pozwolić. Jednym z takich ważnych, ważniejszych czy nieważniejszych, w każdym razie z takich istotnych dla nas są stowarzyszenia działające na rzecz naszych dzieci i młodzieży. Działają na rzecz przeciwdziałania alkoholizmowi, narkomanii, czyli prowadzą taką działalność wspierającą, tą, którą gmina Nowa Ruda jest zobowiązana prowadzić. I nie realizujemy tego poprzez ulotki, spotkania czy inne działania, ale właśnie poprzez takie organizacje, którym użyczyliśmy obiekty i w których nasze dzieciaki otrzymują pełną pomoc i psychologiczną, i pedagogiczną, możliwość i zjedzenia czasem posiłku, ale również odrobienia lekcji, czyli takie wsparcie, które jest takim dzieciakom potrzebne.
Myślę, że przede wszystkim na młodzież te pieniądze zostaną wydane, może na kolejnego trenera. No, myślę, że w tym kierunku pójdziemy.
Klub Słowianin w Woliborzu. Jakie sekcje zrzesza?
Przede wszystkim piłkarskie, drużyny młodzieżowe i ta seniorska drużyna. Więcej nie mamy sekcji. <laughs> Nie ma się, raz, że jest ciężko w dzisiejszych czasach z młodzieżą, to dwa, no, też jest ciężko z ludźmi, którzy by się poświęcili i zarządzali tym sportem.
W której lidze gracie?
W czwartej lidze. Jesteśmy mistrzem jesieni czwartej ligi. No zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, że będzie dobrze.
Nasze stowarzyszenie wykonuje szereg zadań związanymi z osobami niepełnosprawnymi, ale nie tylko. Stowarzyszenie prowadzi również świetlicę środowiskową dla dzieci, które zagrożone są wykluczeniem społecznym. Jest to stowarzyszenie bardzo prężnie działające. Od 2014 roku prowadzimy środowiskowy dom samopomocy. To są osoby niepełnosprawne intelektualnie.
Starsze, które ukończyły 18 lat. Opiekujemy się tymi osobami, jest prowadzonych szereg zajęć terapeutycznych w Środowiskowym Domu Samopomocy. Wspiera nas pan burmistrz Tomasz Kiliński, wspiera nas również pani wójt, za co jesteśmy ogromnie wdzięczni, bo w dzisiejszych czasach to przede wszystkim niby pieniądze nie są ważne, ale są bardzo ważne, więc jesteśmy tutaj bardzo wdzięczni, że możemy pozyskać te środki. Są to pieniążki przeznaczone na dowóz osób niepełnosprawnych z gminy Nowa Ruda. Gmina Nowa Ruda jest bardzo rozległa, więc my tych uczestników dowozimy tutaj z okolicznych wsi, ponieważ no, nie byliby w stanie dojechać. Busa wysyłamy, ten bus jeździ codziennie, przywozi osoby do ośrodka i później po skończonych zajęciach bus odwozi każdego w miejsce zamieszkania, czyli tak z drzwi do drzwi można powiedzieć.
Dzisiejsze wsparcie od gminy Nowa Ruda. Na co te pieniądze u Was akurat się przydadzą?
No, na pewno na dalszą działalność, czyli wyjazdy na turnieje, wyjazdy na mecze ligowe, część oczywiście też na dofinansowanie obozów sportowych zimowych i letnich.
W jakich miastach tutaj, jeśli chodzi o powiat kłodzki, funkcjonujecie?
No to funkcjonujemy na terenach wiejskich, oprócz wspomnianego Bożkowa w gminie Nowa Ruda, trenujemy w Wojborzu w gminie Kłodzko i w Budzowie w gminie Stoszowice.
Jak młodzi ludzie są obecnie zainteresowani piłką nożną? Dużo ich przychodzi na zajęcia?
No, bywa z tym różnie, aczkolwiek pracujemy, żeby było ich jak najwięcej i mieli jak najwięcej satysfakcji.
Gmina Nowa Ruda jako gmina biegowa, wiadomo, że na sport kładzie duży nacisk. Natomiast wiemy, że dzieciaki lubią grać w piłkę i kluby sportowe, w których dzieci się uczą i mają możliwość rozwijania tego sportu, cieszą się dużym zainteresowaniem. Zresztą kilka miejscowości w gminie Nowa Ruda ma fajne boiska, właśnie kluby, które się przy tych boiskach zrzeszyły i grupę dzieci, zresztą dzieci, młodzieży i dorosłych osób, które mogą wolny czas spędzić właśnie korzystając ze świeżego powietrza.